I kolejny tydzień, kolejna gazetka Aldi, który to Aldi ma to coś na europejski tydzień chociażby. Też polecam tę promocję od 24 do 29 października. Zaglądam, co ciekawego można wyhaczyć, wyrwać w Aldi. Kapustę białą na przykład. Naprażone. Złoty 99, albo duszonki to też się nazywa, prawda? Złoty 99 za 1 kg tej oto kapusty. Gruszka też w dobrej cenie 3,99. No nie są to towary pierwszej potrzeby, ale zobaczymy, co będzie dalej. Na pierwszej stronie też wyhaczam dla Was fileta z makreli w sosie pomidorowym za 3,49. To jest naprawdę dobra cena. Warto się nią zainteresować. Coś tak świeżego od Aldi. Mamy jeszcze ziemniaki za złoty 49, selera za 4,49 albo pomidorki papryczkowe, takie do podjadania, do jajecznicy są też dobre, za 12,99 za 1 kg. Na kolejnej stronie na przykład skrzydełka z kurczaka XXL, cena za kilogram 8,49. No jest tych skrzydełek dużo, no ale dla całej rodziny warto, myślę, że kupić. Co jeszcze? Na przykład, o, kabanosy. Obok kabanosów nie mogę przejść obojętnie. Kabanosy XXL, kolejny duży produkt, 150 gramów za 5,49. Co jeszcze można by było polecić? Otóż informuję wszemi wobec, że dżem słoik Łowicz kosztuje 4,99. Idealne mamy połączenie? Tak, bo chleb z kamiennego pieca, sztuka 500 gramów o takiej gramaturze za 3,69. Kolejne strony, coś w supercenie? Przekonamy się, co tam Aldi ma do zaoferowania. O tej makreli już mówiłem i to z tym się zgadzam, jest to naprawdę w dobrej cenie. Jeśli ktoś planuje sobie na przykład przecier pomidorowy kupić, to za 2,49 wyrwie w Aldi w promocji. Albo wodę mineralną Cisowiankę za złoty 49. Też dobra, przystępna cena, powiedzmy. Bywały te wody taniej, no ale mamy teraz takie czasy, jakie mamy. Kubuś, woda i owoce, butelka 400 ml za złoty 99. Tutaj warto się zainteresować. Kawa kilogramowa do mielenia 45,99, barista krema albo też espresso, wybrane rodzaje. Na tej stronie też lody premium, jeśli ktoś chce sobie przypomnieć smak lata, to 8,99 płacimy za te lody. Co jeszcze? Mamy masełko, masło irlandzkie, opakowanie 200 gramów. Jest ono dobrej jakości. Czasem warto też się szarpnąć na takie masło. 8,49 za jedną sztukę. Polecam też na przykład makaron włoski za 6,99. Proszę bardzo tutaj, albo włoskie antipasti, słoik 280 gramów. Dobre, za 6,99. To te europejskie smaki są.
Ser królewski 4,49 wyrywamy w takiej cenie. Łaciate świeże mleko 3,2%, butelka 1 litr za 3,39. No tragedii nie ma, nie ma też wielkiej, wielkiej rewelacji cenowej, ale myślę, że to jest cena, która powinna przyciągnąć ten produkt do naszych koszyków. Malinki proszę. Ciekawe, czy one są świeże i dobre. Przekonajcie się. 6,99, 22% taniej płacimy za malinki. No i jeszcze uwaga, od czwartku, od 27 do 29 w Aldi właśnie chociażby chude mięso mielone z szynki, opakowanie 500 gramów za 7,99. Albo też mamy szynkę od szwagra, a do szwagra to z flaszką, brr, to znaczy z szynką, za 25,90 się wybieramy. To był przegląd szybki gazetki Aldi. Oczywiście to wybrane produkty, tych stron jest więcej. O subskrypcji mówiłem, jeśli nie, to polecam bardzo serdecznie. Kolejne filmy w kolejnych dniach na tym kanale właśnie.